Dzień dobry, witam Was serdecznie. Z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot, a to jest rozkład dla wszystkich osób spod znaku wagi na lipiec 2020 roku. Zobaczymy, jakie energie dookoła Was się pokażą na ten miesiąc. Na samym początku dziękuję za wszystkie lajki, dziękuję za wszystkie subskrypcje. Cieszę się, że moje materiały są przydatne. Cieszę się, że Wam się podobają i że dajecie mi o tym znać. To jest bardzo miłe. Czytanie oczywiście jak zwykle jest ogólne, więc nie do każdego to trafi. Zachęcam do tego, żeby obejrzeć swój znak ascendentalny, księżycowy, Wenus i Marsa. Oczywiście nie wszystko trzeba, można po prostu sobie wybrać tak jak czujecie, który w tym miesiącu może być z Wami spójny. Jeżeli potrzebujecie poszerzenia tematów, które tutaj się pokazują, to zapraszam, proszę pisać na maila. On jest zawsze tutaj w opisie filmu na dole. I ja póki co jeszcze nie przyjmuję klientów prywatnych, więc jeżeli macie ochotę, to napiszcie, a ja Was od razu poinformuję i będę wiedziała, do kogo odpisać, że już jestem dostępna. I to skraca kolejki po prostu. Później nie trzeba będzie czekać. Wiadomo zawsze, kto pierwszy, ten lepszy. Więc jeżeli macie ochotę, nie wiem, zobaczyć może jakąś prognozę na kolejne pół roku, na jesień, to zapraszam, proszę pisać na maila. A teraz już przechodzimy do czytania dla wagi. Będę korzystała z tych dwóch talii. Tutaj jedna karty Potęga Myśli, Odnajdź siłę w sobie, karty Louise Hay. Druga talia to jest talia Santa Muerte. I na początek ciągniemy kartę z tej talii, czyli afirmację Louise Hay. I ta talia nam powie, jaki będzie charakter tego miesiąca, taki ton, główny temat przewijający się dla Was na ten miesiąc. Najwyższe istnienie, proszę o przekaz dla wszystkich osób spod znaku wagi, które tutaj szukają informacji dla siebie. Dobrze, zobaczymy, jaka jest afirmacja dla Was. Ja nie patrzę, żeby się niczym nie sugerować i wyciągnę dla Was kartę. Co my tu mamy? Wszechświat zapewnia mi bezpieczeństwo, a życie kocha mnie i wspiera. Wszechświat zapewnia mi bezpieczeństwo, a życie kocha mnie i wspiera. Oddycham bogactwem i pełnią życia. Z radością patrzę, jak życie mnie wspiera i zapewnia mi więcej dobra, niż jestem w stanie sobie nawet wyobrazić. No, jakieś takie poczucie bezpieczeństwa tutaj jest potrzebne i skoncentrowanie się na tym, na ile czujecie się bezpiecznie, na ile może wierzycie też w powodzenie jakichś waszych zamierzeń, waszych planów. Bezpieczeństwo finansowe tutaj może też się pojawiać. Temat takiego właśnie, że nie można niektórych rzeczy przewidzieć. Może Jakiś biznes wasz gorzej prosperuje niż ostatnio. Może generalnie jakaś sytuacja staje się mniej pewna. Że ona już jakiś czas temu oczywiście dla nas wszystkich stała się mniej pewna, ale może chodzi tutaj o bardziej takie osobiste wasze przeżycia i coś tam w waszym życiu nagle tąpnęło i nie wiecie, czy jak to się dalej potoczy. No to tutaj ważne jest, żeby popracować z tym poczuciem bezpieczeństwa. Słuchajcie, co by się nie działo, zawsze będzie dobrze. Naprawdę zawsze będzie dobrze. Ja wiem, że to do cholery może doprowadzić takie słowa, kiedy nie wiemy, co będzie dalej. Chociaż nie wiem, może kogoś nie doprowadzają. Mnie osobiście doprowadzają. I kiedy mam taką kochaną jedną osobę, która zawsze mi mówi, że wszystko zawsze będzie dobrze. I powiem wam, że zawsze było. Naprawdę, zawsze było. Oczywiście, no były to nie, jakby to nie były przyjemne doświadczenia, ale nigdy nie kończyły się jakąś taką straszną, straszną tragedią. Nie kończyły się źle. Więc takie powiedzenie sobie samemu, nawet jeżeli się w to nie wierzy, że będzie dobrze, jest bardzo pomocne, bywa bardzo pomocne. Ja mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Tutaj też jakieś tematy zabezpieczenia, ubezpieczeń może, odkładania pieniędzy, jakiejś poduszki finansowej, inwestowania w coś takiego bardziej stałego może się pojawiać w tym miesiącu dla Was. Dobra, patrzymy, co tutaj jest dla bliźniąt, nie dla bliźniąt, dla wagi. Dla wagi. Waga, lipiec 2020. Ten miesiąc dla Was. Arcykapłan, więc możecie mieć do czynienia albo z osobami urzędowymi, albo z instytucjami właśnie państwowymi, z uczelniami wyższymi. Możecie mieć też do czynienia z osobą, która będzie decydowała za Was. I to też może wprawiać w takie poczucie właśnie braku tego bezpieczeństwa, że ode mnie niewiele tutaj zależy. A kiedy ode mnie niewiele zależy, no to trzeba zaufać po prostu. Trzeba zaufać. Małżeństwo może być bardzo ważne w tym miesiącu i kwestia jakichś decyzji właśnie osób urzędowych. To także jest kwestia wiary, więc może główną rolę odegrać w waszym życiu w tym miesiącu właśnie wiara, trzymanie się jakiejś wiary, wiary w coś. Nie mówię tutaj, że to ma być jakieś, nie wiem, konkretne wyznawanie konkretnej religii, tylko jakby wiara w coś, że na przykład się uda, że zakończy się to powodzeniem. Wiara w siebie, wiara w kogoś.
Zaufanie komuś, zaufanie sobie, zaufanie życiu. Może jakaś osoba spod znaku byka też będzie bardzo istotna w waszym życiu w tym czasie. Wy pokazujecie się w lipcu jako dwójka buław, czyli stoicie na rozdrożu i zastanawiacie się, co teraz zrobić, którą drogą pójść, więc jednak jest taka niepewność. Dwójka buław to są możliwości. Można wybrać, tutaj ma się wybór zawsze w tej dwójce. Nawet jeżeli wydaje się, że go nie ma. Dwójka buław to jest takie określanie, dokąd zmierzam, jaki jest mój cel, no i później zastanawiamy się, jaką drogą tam można dotrzeć, by ten cel osiągnąć. Pokazuje się dwójka przy arcykapłanie, więc to ewidentnie może być kwestia związku, jakiegoś stałego związku i małżeństwa. Niekoniecznie to musi być małżeństwo, może to być po prostu stały związek. W każdym razie jest to jakaś taka solidna relacja. Poza tym tutaj też są jakieś decyzje do podjęcia i one nie muszą wcale dotyczyć partnera jako takiego. Ani męża, ani tam partnera stałego, to może dotyczyć osoby z rodziny. Osoby z rodziny tutaj ja bym szukała bardziej w tematach rodzica albo kogoś starszego z rodziny, bo arcykapłan mówi o kimś starszym z rodziny, więc ktoś starszy z waszej rodziny może w tym miesiącu stawiać was jakby w sytuacji podejmowania decyzji. Co wam pomaga? Pomaga wam Królowa Kielichów. Tutaj mamy dużo zaufania, ale to też jest kwestia jakiejś edukacji dla niektórych osób, ale to już tak pominąwszy. Królowa Kielichów to jest karta matki, więc jeżeli tutaj jest jakaś sytuacja taka poważna, to matka może wam być pomocna. Także miłość, zaufanie i ona ofiaruje tak swoje serce, ta postać na tej karcie, więc zaufanie, danie komuś kredytu zaufania, okazanie łaski, jakiejś takiej litości, no nie wiem, może ktoś przeskrobał coś w waszym życiu, może partner, partnerka coś przeskrobali, jakby tutaj trzeba podejmować decyzję, albo wy coś przeskrobaliście i trzeba by było dowieść swoich uczuć, no różne sytuacje tutaj mogą być. Kochana kobieta wam może pomagać. A to może być wasza matka, to może być wasza partnerka, siostra, przyjaciółka, nieistotne. Chodzi o to, że ta osoba bardzo jest kochająca, bardzo współczująca, bardzo jest troskliwa. Ona może wam ofiarować tę pomoc, jakiej wy akurat potrzebujecie. To może być tak, że to jest po prostu, nie wiem, jakaś dobra koleżanka, wy potrzebujecie porady prawnej, ona wam dobrze poradzi, wiecie, ufacie tej osobie. A może potrzebujecie pomocy kogoś innego i wiecie, że ktoś znajomy jest jakby zajmuje się, działa w jakiejś tam dziedzinie, wy potrzebujecie wsparcia, informacji, pomocy, to właśnie od tej osoby możecie ją otrzymać. Empatia, wyrozumiałość w tym miesiącu Wam bardzo pomaga. Co Wam przeszkadza w tym miesiącu? Mamy Króla Denarów. Król Denarów może mówić o roztrwonieniu jakichś pieniędzy i złych inwestycjach w tym miesiącu, dlatego tutaj trzeba uważać. Przy podejmowaniu decyzji, podejmujecie najprawdopodobniej decyzję, jeżeli chodzi o kwestię finansów i inwestowania pieniędzy w jakieś obszary, to tutaj trzeba się bardzo dobrze zastanowić. Przeszkadzać Wam może w tym miesiącu też postać, no, mogą być jakieś trudności z ojcem albo starszym mężczyzną z rodziny, to on może być z trygonu ziemskiego, czyli byk, koziorożec albo byk, koziorożec, ja to zawsze tego zapominam, panna. Byk, koziorożec i panna. Ale to nie musi być taka osoba. Mogą być tutaj problemy z dziedziczonym majątkiem też dla niektórych. Przeszkadzać może też właśnie nieodpowiedzialne wydatkowanie pieniędzy. To tutaj trzeba by było uważać na takie tematy. Nieodpowiedzialne wydatkowanie pieniędzy. To może być też osoba w pracy. Jakieś spory w pracy opierające się na tym jakby takich nierównych obowiązkach, nierówna współpraca, bo mamy tutaj arcykapłana, przeszkadza król denarów. Jakaś osoba w pracy może mieć podejście typu ja tutaj nie muszę tego wykonywać, to nie należy do moich obowiązków, ty się tym zajmuj. To ja wydaję polecenia, a ty masz je wykonywać. Także jeżeli wy jesteście kierownikami w pracy, przełożonymi pracodawcami, fajnie by było, żebyście empatycznie podchodzili do pracowników w tym miesiącu. Może być tak, że jakiś z waszych pracowników, może wy o tym wiecie, może się domyślacie, a może się dowiecie, jakiś pracownik może potrzebować jakichś zapewnień. Chciałby się poczuć troszkę bardziej bezpiecznie w tym miesiącu, wiedzieć, na czym stoi. Więc tutaj taka sugestia, żeby komuś powiedzieć, jakie on ma opcje, co dalej może tutaj być. No i też potrzeba by było tutaj zrównoważenia, jeżeli chodzi o spółki, o współpracę różnego rodzaju, obowiązki w pracy, to mogą być też obowiązki w domu, bo to może być takie, kurde, ja tutaj tylko sprzątam, zajmuję się tym domem, a ty co robisz? Taka nierównowaga może być w tych obszarach, więc fajnie by było doprowadzać wszelkie współpracę do równowagi, do harmonii. Zobaczymy teraz, co w miłości.
Miłość dla wagi. 10 kielichów, fajnie. Jest tutaj spełnienie emocjonalne duże. Czasami mówi się tak, że no to już tutaj więcej nic się nie upcha, to już jest jakby szczyt tej miłości. Interpretuje się tą kartę zazwyczaj jako szczęście rodzinne. Założyliśmy rodzinę, mamy dzieci, jakby powstała kolejna generacja. Tutaj można poczuć się bezpiecznie. 10 kielichów jest potrzebą spędzania, może być tak, że w domu po prostu bardzo dużo czasu spędzacie i cieszycie się tym byciem razem w domu, jeżeli razem mieszkacie. Jeżeli nie znacie, jeżeli nie macie partnera stałego, to w tym miesiącu możecie poznać kogoś na stałe albo określić sobie, co to jest właśnie, jaki ten partner ma być, czego potrzebujecie w miłości, żeby czuć spełnienie, czuć szczęście. Generalnie dużo też spraw rodzinnych na zawiązki może mieć wpływ, bo mamy tego... A no właśnie, i też dla niektórych <laughs> jest zawarcie małżeństwa w tym miesiącu, związku małżeńskiego. No. Co w waszym życiu osobistym? W życiu osobistym jest czwórka mieczy. To może być wyciszenie i uspokojenie jakiegoś tematu, ale ta czwórka mieczy, ona może mówić o tym, że potrzebujecie odpocząć, że potrzeba wam wyciszenia, że potrzeba wam czasu dla siebie, medytacji, uspokojenia jakichś tam skołatanych myśli i nerwów. Albo osiągacie ten spokój i to bezpieczeństwo, którego potrzebowaliście. Może właśnie to małżeństwo, usankcjonowanie jakiejś sytuacji albo podpisanie jakichś umów daje wam to bezpieczeństwo. Najprawdopodobniej je osiągacie w tym miesiącu, bo na polu emocjonalnym mamy spokój, mamy też dochodzenie do siebie, rekonwalescencję i akceptację. Więc fajnie to wygląda. Jakieś takie bardzo rzeczowe jest to czytanie dla was. Co w pracy? W pracy jest as mieczy. Podpisanie umowy, wyjaśnienia, komunikacja, rozmowa. W pracy możecie mieć taką sytuację jednak szybkiego oderwania plastra i powiedzenia, co mi tutaj nie pasuje. Ale też właśnie jest podpisanie umowy, są takie pozytywne historie w tej pracy, więc tego Wam życzę, żeby to były, też nowa praca może być, nowy pomysł na zarabianie pieniędzy. Ważna jest komunikacja w pracy, ważna jest też komunikacja z klientem może, albo ze współpracownikami. Zwróćcie uwagę na komunikację w tym miesiącu, jeżeli chodzi o pracę. A finanse, kwestie finansowe.
Mamy tutaj szóstkę, nie szóstkę, tylko dziewiątkę kielichów. Dziewiątka kielichów. Jest tutaj wydawanie pieniędzy na przyjemności. Ja bym uważała wagi, żebyście nie wydali za dużo tych pieniędzy na przyjemności, bo to może być roztrwonienie pieniędzy. Roztrwonienie pieniędzy na jakieś przyjemności. Ale jeżeli jesteście odpowiedzialni w wydawaniu pieniędzy, no to po prostu macie taki spokój, jeżeli chodzi o to. Niczego wam nie brakuje. Tutaj może być też kwestia spełniania się jakichś marzeń, czy tam oczekiwań, jakie mieliście odnośnie zarabiania pieniędzy. Może mieliście takie założenie, że chcę osiągnąć ten pułap finansowy, chcę tyle zarabiać i wtedy będę zadowolony i to się dzieje w tym miesiącu. Osiągacie ten pułap, albo on się zbliża, albo widać go na horyzoncie, jest szansa. Może być też tak, że jest nowa praca, to praca marzeń. Finanse nie są aż tak tutaj istotne, nie jest istotne, ile zarabiam, tylko chodzi o to, że zarabiam na tym, co kocham. Może z czasem będę zarabiać więcej, ale w końcu jest praca taka, która mi odpowiada i jest spełnieniem moich marzeń. Jest powiązana z pasją. Co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej będzie się działo. Wisielec. Mamy tutaj zmianę perspektywy. Mamy też dystans. Dla wielu osób, znaczy tak, pokazują mi się tutaj tematy tych związków, o których mówiłam. Zawarcie małżeństwa, decyzje w związkach, decyzje w małżeństwie. Tutaj może być decyzja o separacji. Dla niektórych osób może być decyzja o separacji. Ja czytam te karty w wielu różnych kierunkach, że tak powiem. No bo to jest czytanie ogólne i trudno jest inaczej jakby to czytać. Więc sami dobrze wiecie, czy u was się zanosi na rozwód i separację, czy zanosi się na ślub i zalegalizowanie związku i poznanie kogoś. Jest potrzeba oderwania się od myśli, jest potrzeba zmiany perspektywy na jakiś temat. Wtedy łatwiej będzie podejmować te decyzje w pracy, komunikować w pracy, podpisywać umowy, mieć jakby świadomość tego, bo jakaś decyzja przed wami stoi. Co was może zaskoczyć? A, jeszcze nieuniknione mogą być pewne opóźnienia.
Więc przygotujcie się w tym miesiącu na to. I to na takim nawet najbardziej takim codziennym poziomie, codziennym wymiarze, że umawiacie się z ludźmi i ludzie mają tendencję do spóźniania się, albo wy macie tendencję do spóźniania się. A tutaj w pracy, uważajcie na to, żeby w pracy się nie spóźniać. Może jesteście tacy szczęśliwi, zadowoleni z czegoś, że sobie poluzowaliście jakieś tematy i na takim relaksie sobie żyjecie i na przykład zapomnieliście, że w sobotę mieliście iść do pracy na drugą zmianę czy coś. Nie wiem, ale albo że się zamieniliście z kimś z współpracowników. Także zwróćcie uwagę na te spóźnienie w tym miesiącu. Co Was może zaskoczyć? No właśnie są te pieniądze, jest dużo przyjemności, dużo... Są możliwości zarobienia pieniędzy. Jest tutaj jakieś spełnienie, jeżeli chodzi o finanse i dobra generalnie, bo to nie musi być tylko zarabianie pieniędzy. To jakieś dobra mogą do Was spłynąć. Ktoś Wam może coś zaproponować, możecie coś taniej kupić, jakąś bardzo ekskluzywną rzecz. To tutaj pozytywnie się zaznacza kwestia właśnie dużych pieniędzy i takich dóbr z wysokiej półki. Może Was zaskoczyć jakaś osoba z podznaku koziorożca i sytuacja związana z nią. Może też Was zaskoczyć taka dobre pożycie, że tak powiem, w związku, bo to jest karta jednak przyjemności zmysłowych. Te przyjemności zmysłowe, możecie wydawać dużo po prostu pieniędzy na przyjemności zmysłowe. Wszelkiego rodzaju. Uważajcie, żeby nie stracić pieniędzy za dużo w tym miesiącu, bo możecie wydać na przyjemności je. Dobra, jaka jest rada dla wagi? Królowa denarów. Czyli mała cesarzowa. Ona bardzo dobrze radzi sobie w świecie materialnym, więc ja jeszcze raz zwracam uwagę na to, żeby w świecie materialnym, w świecie pieniądza działać odpowiedzialnie w tym miesiącu, żeby później nie mieć takiego poczucia, że mi na coś nie wystarczy, no bo ta kwestia bezpieczeństwa jest tutaj bardzo, bardzo istotna w waszym życiu w tym miesiącu. Generalnie ona symbolizuje bardzo ambitną kobietę, która, jak widać na karcie, wspina się po szczeblach kariery.
Osiąga jakieś założenia, więc jeżeli chcecie, macie apetyt na duże pieniądze, na wysokie stanowisko, na awans w pracy, może wy chcecie być na górze, jeżeli chodzi o tego arcykapłana, bo zaczynamy arcykapłanem, więc to jest istotna hierarchia, no nie tytuł, jaki ja mam przed nazwiskiem, funkcja, jaką pełnię, kompetencje, jakie leżą w moim zasięgu. No to jeżeli macie ambicje, to zaspokajajcie ją. Apetyt na pieniądze, apetyt na sławę, na sukces nie jest niczym złym, jeżeli umie się mądrze nim zarządzać. Jaka jest rada dla Was? Paź buław. A nie rada, przepraszam, tylko z czym przechodzicie do następnego miesiąca. Z paziem buław. Jakieś kwestie waszego dziecka mogą być istotne w tym czasie, w sierpniu, załatwianie spraw dzieci, ale tutaj też jest pasja, odwaga, kreatywność, nowe pomysły, świeże pomysły, świeże przedsięwzięcia zaczynają się w sierpniu dla Was. Także więcej ruchu, więcej zmiany miejsca, położenia. Po tym jak zapadają te wszystkie decyzje, możecie więcej się ruszać, jakby więcej rzeczy ogarniać, więcej rzeczy mieć do załatwienia, bo tu ewidentnie jakieś tam decyzje zapadają. Rozpoczęła się też jakaś nowa przygoda dla Was w tym sierpniu. Zaraz zobaczę jeszcze jaka to przygoda. Rycerz denarów. No jakaś taka długotrwała przygoda, długotrwały związek, jeżeli poznajecie osobę i to jest osoba już docelowa, albo projekt, który będziecie długo realizować, ale on przyniesie Wam dużo satysfakcji. Nowa szkoła Waszego dziecka albo Wasza, może tutaj też być, zależy ile macie lat i na jakim etapie tamtej edukacji jesteście. Możecie podejmować też decyzję, dlaczego nie, odnośnie kształcenia wyższego, składacie papiery na jakieś uczelnie wyższe. Wtedy to wykształcenie, które zdobędziecie, ono będzie przez wiele lat Wam służyć. I ono faktycznie będzie Wam służyć, będziecie z tej wiedzy korzystać. No, dla niektórych, ale to nie wiem, czy ktoś taki jest. Jeżeli ktoś jest, to niech mi powie. Ktoś może wybierać się w jakąś długą podróż. To nie jest chyba najlepszy czas na długie podróże, bo w tych kartach to ja bym widziała naprawdę taką długą, długą podróż. To tutaj kwestie ubezpieczeń są bardzo istotne. Długą w sensie taka, która długo trwa, bardzo odległa. Taka dookoła świata. Piątka kielichów, pustelnik i 10 buław. Czas przeciążenia i martwienia się o coś może odchodzić do przyszłości w tym czasie. Możecie zamykać ten czas zmartwienia się i takiej cięższej energii. W jaki sposób?
Cierpliwość, przyłożenie się do kwestii zawodowych, do kwestii pracy, zwrócenie też uwagi na jakąś kobietę w waszym życiu. Ona jest pomocna, ona wam bardzo dobrze życzy, ona wam dobrze podpowiada. Inwestowanie w siebie, inwestowanie w swoją karierę i edukację, jak najbardziej. Róbcie to w tym miesiącu. Buziaki, ściskam was, mocno przytulam do serca. Życzę wam udanego, udanego lipca. Jeżeli chodzi jeszcze może o jakieś urlopy. Jeżeli urlopy, to myślę, że mogą być w strony rodzinne. Odwiedzacie jakąś rodzinę może. Może być też tak, że coś was w domu trzyma. Że ciężko jest się ruszyć z domu, bo dużo jakby was w domu trzyma, nie wiem, sprawy dzieci, zwierzęta, obowiązki, praca. Może te wycieczki i urlopy to w następnym miesiącu, z tego co widzę. Okej, wszystkiego dobrego, buziaki, papa.